Wolna wola. Wyobraź sobie swoje życie jak wyprawę przez gęsty las. Każde drzewo, każda ścieżka to decyzja, którą podejmujesz. Każda decyzja, nawet najmniejsza, zostawia ślad na ścieżce twojego losu. To jak rzucone kamienie do jeziora tworzą kręgi, które rozchodzą się coraz dalej, wpływając na wszystko wokół, masz wolną wolę. To ty decydujesz, którą ścieżką podążysz. Ale pamiętaj też o prawie przyczyny i skutku. Każda decyzja, każdy wybór niesie ze sobą konsekwencje. To jak zasianie nasiona. Co z niego wyrośnie, zależy od tego, jakie nasiono zasadziłeś. Jak powiedział kiedyś Gandhi, to co dzisiaj czynisz, kształtuje twoją przyszłość. Twoje dzisiejsze decyzje są nasionami twojego jutra. Wybierz mądrze, siej dobroć, a zbierzesz obfite plony szczęścia i spełnienia. Jesteś twórcą swojego życia. Twój los jest w twoich rękach. Codzienne wybory są jak małe cegiełki budujące twój duchowy dom. Oto kilka przykładów decyzji, które możesz podejmować każdego dnia, by wspierać swój rozwój duchowy. Na co kierujesz swoją uwagę? Czy skupiasz się na negatywnych wiadomościach, czy też na pozytywnych aspektach życia? To, na czym skupiasz swoją uwagę, rzeczywiście ma ogromny wpływ na twoje emocje, myśli i w konsekwencji na całe twoje życie. Pomyśl o tym tak, twój umysł jest jak ogródek. To, co w nim zasadzisz, to zbierzesz. Jeśli codziennie będziesz podlewać nasiona strachu i negatywnych myśli, to właśnie one będą rosły w twoim umyśle, przynosząc ci przykre owoce. Z drugiej strony, jeśli będziesz pielęgnować nasiona radości, wdzięczności i miłości, to właśnie one będą kwitnąć, wypełniając twoje życie pozytywnymi emocjami. Osoba, która codziennie bombarduje swój umysł negatywnymi informacjami z wiadomości, zaczyna postrzegać świat jako niebezpieczne i wrogie miejsce. To z kolei prowadzi do uczucia strachu, bezsilności i beznadziei. Z czasem może to nawet prowadzić do depresji i innych problemów zdrowotnych. Z kolei osoba, która wybiera pozytywne wiadomości lub inspirujące historie, zaczyna dostrzegać piękno w świecie i doceniać to, co ma. To z kolei prowadzi do uczucia wdzięczności, radości i optymizmu. Czy na mediach społecznościowych przeglądasz profile osób, które cię inspirują i motywują, czy też śledzisz osoby, które wywołują w tobie zazdrość i złość? Czy rozmawiasz z ludźmi, którzy cię wspierają i dodają ci otuchy? Czy też z osobami, które ciągle narzekają i krytykują? Czy skupiasz się na tym, czego ci brakuje, czy też na tym, co już masz i za co jesteś wdzięczny? Jakimi myślami się karmisz?
Czy pozwalasz negatywnym myślom kontrolować swój umysł, czy też świadomie je zastępujesz pozytywnymi afirmacjami? To, jakie myśli karmimy, ma bezpośredni wpływ na nasze emocje, zachowania, a w konsekwencji na całą naszą rzeczywistość. Osoba tworząca negatywne scenariusze wpada w pułapkę negatywnego myślenia i cały czas żyje w ciągłym napięciu i strachu. Co jeśli się nie uda, na pewno coś pójdzie nie tak, to typowe myśli towarzyszące takim osobom. Negatywne myśli działają jak samospełniająca się przepowiednia. Jeśli wierzysz, że nie dasz rady, to rzeczywiście trudniej będzie ci osiągnąć sukces, przez co ograniczasz swój potencjał. Ciągłe martwienie się przyszłością odbiera energię i motywację do działania, co powoduje poczucie przytłoczenia, zniechęcenia i utknięcia w miejscu. Negatywne myślenie często prowadzi do unikania nowych wyzwań i pozostawania w strefie komfortu, nawet jeśli jest ona niesatysfakcjonująca. Z kolei osoba żyjąca w zaufaniu i ciekawości wierzy w siebie i swoje możliwości, jest bardziej odporna na trudności, bo wierzy w pozytywne zakończenie sprawy. Jest otwarta na nowe doświadczenia i ciekawa świata. Chce poznawać nowe rzeczy, co sprawia, że jej życie jest barwniejsze i pełne przygód. To z kolei motywuje do ciągłego rozwoju i doskonalenia się. Osoba, która dostrzega dobro wokół siebie, jest bardziej szczęśliwa i spełniona. Jak reagujesz na stresujące sytuacje? Czy pozwalasz emocjom, aby cię przytłoczyły, czy też starasz się zachować spokój i znaleźć konstruktywne rozwiązanie? Wyobraź sobie, że podczas ważnego spotkania nagle przestaje działać komputer, a prezentacja, nad którą pracowałeś cały tydzień, znika. Pierwszą reakcją może być panika, serce zaczyna bić szybciej, pot pojawia się na dłoniach, a myśli krążą wokół tego, jakie będą konsekwencje tej sytuacji. W takiej chwili możesz poczuć się całkowicie bezradny i niezdolny do działania. Twój umysł skupia się na negatywnych scenariuszach, a ciało reaguje napięciem. Co się dzieje w takiej sytuacji? Reakcja walcz albo uciekaj, twój organizm uruchamia mechanizm obronny, który przygotowuje cię do walki lub ucieczki. Jednak w sytuacji, gdy nie możesz fizycznie zareagować, ta energia zostaje skierowana do wewnątrz, powodując jeszcze większy stres. Paraliż decyzyjny. Nadmiar emocji może paraliżować twoją zdolność do myślenia logicznie i podejmowania decyzji. Negatywne myślenie, skupienie się na problemie, zamiast na rozwiązaniu, potęguje uczucie bezradności. Ale możesz w takiej samej sytuacji zachować spokój. Zamiast wpadać w panikę, skupić się na znalezieniu rozwiązania. Możesz głęboko oddychać, aby uspokoić układ nerwowy, a następnie zacząć analizować sytuację.
Możesz pomyśleć o alternatywnych rozwiązaniach, takich jak skorzystanie z innego komputera, przedstawienie prezentacji w formie skróconej lub poproszenie o pomoc kolegów. Co się dzieje w takiej sytuacji? Kontrola emocji. Jesteś świadomy swoich emocji i potrafi nimi zarządzać. Skupienie na rozwiązaniu. Zamiast skupiać się na problemie, szukasz sposobów na jego rozwiązanie, zaufanie do siebie, wierzysz w swoje umiejętności i zdolności do poradzenia sobie z trudną sytuacją. Jak zmienić swoje nawyki myślowe? Masz w sobie siłę, by zmienić świat. Zacznij od zmiany własnego umysłu. Każda myśl jest cegiełką budującą twój świat. Negatywne przekonania to mury, które cię ograniczają. Pomyśl o swoim umyśle jak o ogrodzie, możesz pozwolić chwastom negatywnych myśli zarosnąć wszystko, albo zasadzić nasiona pozytywnych zmian. Jak to zrobić? Świadomość, zacznij obserwować swoje myśli. Kiedy złapiesz się na negatywnym myśleniu, zastanów się, czy jest ono naprawdę prawdziwe. Afirmacje, codziennie powtarzaj sobie pozytywne stwierdzenia. Wierząc w nie zmienisz swoje przekonania. Wdzięczność, skup się na tym, co masz, a nie na tym, czego ci brakuje. Wdzięczność przyciąga więcej pozytywnych doświadczeń. Działanie, myśli to jedno, ale działanie to drugie. Zacznij wprowadzać małe zmiany w swoim życiu, które potwierdzą twoje nowe przekonania. Zmiana nie następuje z dnia na dzień. To proces, który wymaga cierpliwości i wytrwałości, ale wierzę w ciebie. Masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, aby osiągnąć sukces. Zacznij dziś, a jutro za to sobie podziękujesz. Konkretne, typowe sytuacje. Oto sytuacje, które mogą wywołać negatywne myśli i jak możesz je przekształcić w bardziej konstruktywne. Sytuacja pierwsza, nieudana prezentacja. Negatywna myśl, jestem kompletnym nieudacznikiem. Nigdy nie będę dobry w publicznych wystąpieniach. Pozytywna afirmacja, ta prezentacja nie poszła tak, jak chciałem, ale zdobyłem cenne doświadczenie. Następnym razem będę jeszcze lepiej przygotowany. Zmiana perspektywy. Zamiast skupiać się na porażce, zwróć uwagę na to, czego się nauczyłeś i co możesz poprawić. Każda sytuacja to okazja do rozwoju. Sytuacja druga, odmowa w pracy. Negatywna myśl, nie nadaje się do tej pracy. Jestem bezwartościowy. Pozytywna afirmacja, ta odmowa nie definiuje mojej wartości. Skupię się na swoich mocnych stronach i będę szukał nowych możliwości. Zmiana perspektywy. Pomyśl o tym, że każda odmowa to nowa szansa na znalezienie czegoś bardziej odpowiedniego dla ciebie. Sytuacja trzecia, kłótnia z bliską osobą. Negatywna myśl, zawsze wszystko zepsuję, nikt mnie nie lubi. Pozytywna afirmacja, kłótnie są normalną częścią relacji. Ważne jest, aby się z tego uczyć i naprawiać błędy.
Zmiana perspektywy. Spróbuj spojrzeć na sytuację z perspektywy drugiej osoby. Może istnieją inne czynniki, które wpłynęły na tę kłótnię. Sytuacja czwarta. Obawa przed egzaminem. Negatywna myśl, na pewno czegoś nie będę wiedzieć. Pozytywna afirmacja, zrobiłem co mogłem, jestem dobrze przygotowany, dam z siebie wszystko i będzie dobrze. Zmiana perspektywy, skoncentruj się na tym, czego się nauczyłeś i daj z siebie wszystko. Poszerzenie świadomości i zmiana myśli. Wyobraź sobie swój umysł jako mapę. Na tej mapie są ścieżki, którymi najczęściej chodzisz, to twoje nawykowe myśli. Może to być ścieżka prowadząca do wątpliwości, strachu czy złości. Ale masz też możliwość stworzyć nowe ścieżki prowadzące do pewności siebie, spokoju i radości. Pierwszym krokiem do zmiany jest odkrywanie tych ścieżek. To jak badanie własnego terenu. Zacznij obserwować, jakimi myślami najczęściej podążasz. Czy są to myśli pozytywne, które cię motywują, czy raczej negatywne, które cię obciążają? Jak odkrywać nowe ścieżki w swoim umyśle? Medytacja to jak spacer po lesie pozwala spojrzeć na swoją mapę mentalną z większej perspektywy. Dziennik myśli to jak tworzenie mapy skarbów. Zapisywanie swoich myśli pozwala lepiej je zrozumieć i przeanalizować. Uważność to jak chodzenie po lesie z otwartymi oczami. Zwracanie uwagi na to, co się dzieje tu i teraz, pozwala dostrzec nowe ścieżki. Zwróć świadomą uwagę na to, co mówisz do siebie w sytuacjach, kiedy coś ci nie wyjdzie, albo coś popsujesz, coś ci spadnie, pobrudzisz się, coś zgubisz, albo kiedy coś opowiadasz. Czy mówisz o sobie dobrze, czy wręcz przeciwnie? Może nieświadomie używasz takich określeń jak: ale ze mnie gapa, ja to zawsze coś popsuję, mi się nigdy nic nie udaje, ja to zawsze mam pecha, itp. Jeśli tak jest, zamień to na pozytywne zdania, wszystko jest ze mną w porządku. Każdy czasem coś przegapi, na następny raz zwrócę na to większą uwagę, tym razem mi się nie udało, ale następnym zrobię to inaczej i lepiej, jestem szczęściarzem, że zdobyłem to doświadczenie lub na pewno pójdzie dobrze. Twoje myśli kształtują twoją rzeczywistość. Im więcej czasu spędzisz na nowych ścieżkach, tym bardziej utwardzone będą i łatwiej będzie ci do nich wracać. Zacznij już dziś eksplorować swoją mapę mentalną. Odkryj nowe, pozytywne ścieżki i ciesz się podróżą. Masz jakieś pytania dotyczące tego, co zobaczyłeś w filmie? A może chcesz podzielić się swoją własną historią o tym, jak zmieniłeś swoje życie dzięki zmianie myślenia? Napisz komentarz poniżej. Twoja opinia jest dla MNIF bardzo ważna. Zawsze możesz kogoś zainspirować, a to jest bardzo fajne uczucie.
Obejrzyj coś jeszcze. Każdy materiał na tym kanale jest pełen dobrej energii. Jeśli podoba Ci się ten film, polub go, podziel się z innymi, w komentarzu napisz swoją refleksję. Jeśli chcesz, możesz postawić mi kawę. W opisie jest link. Trzymaj się cieplutko. Twoja kolorowa wizja życia.